Cześć, siemano, w kolejnym odcinku gramy sobie w giereczkę, no i jest ze mną
Yy, au.
Au. No dobra, Aleks. Dziś gramy sobie fajną giereczkę, no i, i trochę ją pograłem, jak widzicie, mam skiny.
I chcę, i chcę yy, na tym odcinku w, z wami pok- o nową.
Tak, zrobić nowego skina, no i pokazać wam moje rekordy, oczywiście. Zobaczymy, na pewno będzie trudno wszystkie te skiny mieć, bo trudne wszystko jest. No, no kupimy sobie za skina Ewę, tłumaczę wam zasady giereczki.
Pokaż ich. Wszystkich ich pokaż. Potworów wszystkich. Idź dalej.
To są wszyscy. No i po prostu pokażę wam, o co w tej giereczce chodzi. No i tak sobie skaczemy ciągle, no i bijemy miliony rekordy światowe. No i tu naciskamy, no i ciągle się pojawia mi reklama. No dobra, najpierw kupimy skina. Za trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Czekajcie i jest.
I
Jeszcze nie.
może trzeba jeszcze raz nacisnąć.
No.
Nie no, co jest? Nie.
No coś się zacięło. Jak widzicie. Giereczka się zacięła.
To właśnie, nawet nie można skoczyć.
Więc coś się zacięło, więc zaś się widzimy, jak się naprawi. Dobra, jeszcze raz wyszliśmy z gierki, no już działa. trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Mamy nowego skina. Zobaczymy, jak będzie się nim podrzucało.
Ofoludka. Ofoludek.
Poulepszymy jeszcze.
Ofoludek.
Tak, ufoludek taki.
Tak.
Mhm. Dobrze. To skaczemy. No i mamy siedem tysięcy. Jak pytacie, czy to mało, czy dużo, to jest malutko.
To
Niektórzy y, uważają, że to są miliony i uważam jednak, że to nie są jeszcze miliony. No dobra, nie udało się. Uważam, że to bardzo słaby wynik. Nam się udało siedem tysięcy. No, może być. No i reklama.
No.
Jak myślicie, że mam drugie imię, to kombo wilk. No dobra, gramy dalej. No i sobie dalej. Jakby człowiek tak skakał, to nie wiem, czy by się bał. Nawet tu nie trzeba myśleć, czy by się bał, czy nie.
Na pewno.
Na pewno by się bał. No i y, dwieście pięć, trzysta tysięcy to mało.
Ale na prawdziwego to bardzo dużo człowieka.
Mhm. No i tu będzie, uważam, tam trzy i pół
Dwa miliona.
miliona.
Ale nie.
Tutaj nie ma. No i podrzucamy jeszcze wyżej do y, czarnej dziury. No, do nie, niebieskiej dziury.
Niebieski. Lecę.
I tu ważne jest, żeby wiedzieć, w jakim momencie nacisnąć.
pięćdziesiąt milionów.
No i nie udało się niestety. Bardzo uważam ładny wynik. Nie najgorszy, no rekord jest tu pięćset razy lepszy, a wynik nie, nie najgorszy. Teraz dobrze.
Au, dobrze, au.
Dobra, moi drodzy, teraz sobie, jak mówię, skoczy. Czekajcie, bo na stronę. Dobrze, teraz skoczę sobie au, au, au. Zaśpiewam. Dobra, mogę sobie skoczyć au. Oczywiście wam się podoba. Napiszcie, że chcecie więcej filmów, bo wtedy będę wiedział, czy z innej gry chcecie, z Robloxa, czy z tego. Naprawdę dacie y, bardzo fajną podpowiedź.
No, sześć tysięcy, nie najgorzej. No i ja teraz u gwiazdek dostałeś, o to mi chodzi. Au. No i uwaga, zobaczymy, ile poleci dalej. No i sto pięćdziesiąt tysięcy. No i papa. Nie mamy sto tysięcy gwiazdek. No, będziemy teraz zbierać i poulepszać sobie. Jak chcecie zdobyć gwiazdki na reklamę i macie na przykład tyle, ile wam pokazuję. Ja raczej nie używam reklam, bo ja denerwuję, jak widzę reklamę. To są. Tu skacze trzydzieści pięć tysięcy. A teraz już pięćset tysięcy. Teraz. Teraz A U nie ma pięćset tysięcy, tylko ma sześć i pół tysięcy miliona. No dobrze, A U spadł, ale bardzo ładny wynik. Dostał dwadzieścia siedem tysięcy gwiazdek.
I milion.
No, y, ulepszamy? No.
Mhm.
Ulepszamy.
Mhm.
No to ulepszamy, większy jest nasz stworek. No dobra. Tu skaczę sobie.
Że daleko. Ale na razie nie widzę, że tak daleko bardzo.
Trzy.
No, uwaga, dwadzieścia pięć tysięcy. Słaby wynik. Kiedyś, jak zaczynam tą grę, tak był tysiąc, a może i dwa tysiące. To się mega cieszyłem, uważałem, że to jest coś niesamowitego to jest.
Albo sześćset. Albo sześćset.
No, yy, no, uważam, że coś to niesamowitego. A to?
Teraz jest bardzo.
No dobra. To co skacze. Oczywiście ładny wynik. sześćdziesiąt pięć tysięcy. Zobaczymy dalej. Uda mu się. Będzie próbował na pewno pięćset tysięcy to zdobyć. A nawet i mniej. Zobaczymy, czy spróbuje. Teraz uważam, że milion pięćset mu się uda. I udało. Teraz musi nacisnąć szybciej. I nacisnął świetnie, bo leci w górę na dwa miliony. Będzie na pewno próbował trzy, teraz jak mu dobrze pójdzie. Udało mu się i nawet i na dziesięć tu milionów spokojnie. trzynaście i pół miliona.